Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie transporter bolidów F1 zespołu Ferrari z kolekcji FIZI Publishing. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera setny numer kolekcji, a potem złożymy sobie schowek środkowy prawy. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer setny zawiera panel antypoślizgowy, plastikowy, górny schowek stołu roboczego, plastikowy, wspornik schowka, plastikowy, panel świetlny schowka, plastikowy, łączniki sprężonego powietrza, plastikowe, 3 sztuki, taśma klejąca i 2 zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. Na początek bierzemy sobie schowek górny stołu roboczego jakiegoś tam, bierzemy sobie też panel świetlny, dopasowujemy się w ten sposób, czy w drugi sposób byłoby tak samo? Tak, tak samo. Dobra. Tak jest, teraz bierzemy wspornik schowka, umieszczamy go o tak. I teraz bierzemy sobie 3 śrubki CP i wkręcamy się. Napisali trzema, a pokazali 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, jak już mamy to przykręcone, to teraz montujemy te masakryczne łączniki sprężonego powietrza. Czyli bierzemy sobie te 3 elementy, bierzemy sobie też <clears throat> 3 śrubki CP. No i będziemy je przykręcać. Dopasowujemy sobie kształt. Dociskam sobie w ten sposób i może teraz będzie łatwiej. No jest, o, w ten sposób jest turbo łatwo. No dobra, a ja się tak męczyłem wcześniej, a tu wystarczy docisnąć się do stołu i załatwione.
Dobra. Teraz musimy umieścić diody LED. Więc bierzemy już tutaj swój nasz. Bierzemy naczepę. Bierzemy kabelki. Tylko nie te górne. Te górne niech sobie na razie wiszą tutaj. O, żeby mi nie przeszkadzały. Teraz potrzebujemy tych dolnych. Jedna dioda. Drugą muszę już wygiąć, bo inaczej nie sięgnie. I teraz mamy... To już będzie mocować tak. Dokładnie. Tu w tych miejscach nawet już się trzyma, więc będzie łatwiej. I za pomocą śrubek i P wkręcamy się od zewnątrz. Ok. Teraz bierzemy sobie ten panel antypoślizgowy. Tak. Panel antypoślizgowy. Umieszczamy go oczywiście tutaj od góry. Tak, żeby tutaj wszystko pasowało. Bierzemy sobie 6 śrubek CP i przykręcamy. No i to by było już na tyle. Tak właśnie się prezentuje naczepa z zamontowanymi kolejnymi schowkami.
No tak jak myślałem, doszedłem do pewnej wprawy z montowaniem tych schowków. Nie sprawia mi to już aż takiej dużej trudności. Fakt faktem, już nie przyklejam ich na superglue, tylko na te tandetne taśmy, które i tak nie trzymają, więc mam nadzieję, że nie zapłacę najwyższej ceny za takie niedopatrzenie. Na tyle nie, że niedopatrzenie, tylko brak takiej nadgorliwości w tym takim zabezpieczaniu tego, żeby wszystko trzymało się swojego miejsca. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. O, w następnym odcinku złożymy sobie schowek przedni prawy. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!